Witam Was, zodiakalne bliźnięta, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc marzec i przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. E, energie najważniejsze tego miesiąca plus karta Rada, miłość single, miłość związki oraz praca, finanse. Kochani, warto sprawdzić swój ascendent. Każdy znaczek otrzymał swój horoskop miesięczny na miesiąc marzec. Playlistę wkleję Wam w opisie pod filmem, czy też jest wklejona w opisie pod filmem, wraz z innymi czytankami, które Wam polecam. Na samym dole w opisie informacja w kwestii um, czytań prywatnych. I zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia tego horoskopu, jeśli komu udostępnić macie. A ja przechodzę już do czytania i patrzymy, co dla bliźniąt miesiąc marzec niesie. Bliźnięta w marcu, już patrzymy. I pierwsza karta, rycerz kielichów, ósemka mieczy, o, i piątka kielichów, o i trójka mieczy, single. Jo, jo, jakie tu cierpienie, no, niegotowość na miłość, kochani, co ja wam powiem, niegotowość na miłość. Widzicie, trzeba coś odpuścić, przeszłość, trójka kielichów. A, są dostateczne trójka kielichów, pary, związki, paź mieczy, dwójka monet. Praca, finanse, bliźnięta, praca, finanse.
Mm, co tu mamy? O, duże zmiany, duże zmiany, coś nowego, coś fajnego. As monet na spodzie, czyli finansowo coś nowego zaczynacie. Kochani, ja tu widzę jakąś historię taką miłosną. Ktoś przychodzi z uczuciem, ale bliźnięta nie są gotowe, są pozamykane. Dlaczego? Bo czegoś jeszcze nie przepracowały i tutaj karta rada przepracować jeszcze jakieś bóle e, przeszłości. Albo możecie wejść w jakiś związek, ale będziecie bardzo nieszczęśliwi, bo mm, gdzieś ciągle myślicie o byłym partnerze. Tutaj są jakieś takie no, emocjonalne raz, że straty, a dwa historie nieprzepracowane, które są do przepracowania w tym miesiącu. Bo jakby coś nowego przychodzi, ale tutaj nie ma gotowości na ten związek. Więc jak wejdziecie w związek taki, to będziecie bardzo nieszczęśliwi. Natomiast może jest na odwrót, może wy wchodzicie w relację z kimś, ale ktoś jest bardzo zblokowany, niepewny, e, smutny być może, tak? I co jest problemem? Nieprzepracowana jakaś historia miłosna, tak? Ktoś się jeszcze z czymś nie pogodził, ktoś jeszcze no nie jest gotowy, tak? Bo ciągle siedzi w tej przyszłości, jakby ma tu perspektywę czegoś nowego, ale mm, bez przepracowania tego, no nie ma opcji. Nie ma opcji. I to jest właśnie, to jest przekaz przede wszystkim dla osób, które mają takie nieprzepracowane historie. Coś nowego przychodzi, ale jakby nie ma jeszcze tej gotowości, żeby coś zacząć. To może być brak gotowości u Was, bliźnięta, albo waszej osoby. Karta rada przepracować jakąś przeszłość, tak? Bądź rozprawić się z przyszłością, tak? Um, nie zaczynać czegoś na siłę, bo i tak z tego nic nie wyjdzie, bo albo unieszczęśliwicie drugą osobę, albo druga osoba unieszczęśliwi Was, jeśli to ta osoba ma coś nieprzepracowanego. Krótki, konkretny przekaz, ja tu nie mam nic do dodania, moi drodzy. Ja nie wiem, dla jakiejś części to bliźniaków będzie, ale dla kogoś myślę na pewno tutaj ta grupa osób mi się pokazuje, gdzie nie ma czegoś przepracowanego w tym tygodniu, w tym e, miesiącu raczej. Gdzieś skupić się na tym, żeby... Bo to jest może ucieczka w uczucia, wiecie, bliźnięta, ucieczka w uczucia, a y, związku do związku, wiecie o co chodzi? Skończyło się jedno, to szybko wejdę w drugi, zapomnę o poprzednim partnerze. Nic bardziej mylnego i na pewno nie w waszym przypadku. Czyli jednak rzeczywiście daj sobie czas przede wszystkim na to, żeby pogodzić się z jakąś stratą, tak? Bo tutaj nie ma przepracowania tej straty. Y, nie zderzacie się z tym uczuciem, tak? Tylko próbujecie to jakby gdzieś zepchnąć. Próbujecie gdzieś pójść w nowe tak, żeby zapomnieć szybkim sposobem, ale gdzieś to wszystko wraca z podwójną siłą. Um, I przez to jakby nie widzę tutaj możliwości wejścia w, czego, w coś nowego. No i karta e, tutaj też dla singli karty mówią rzeczywiście o tym, że czas jakąś przeszłość odpuścić, tak? Czas odrodzić, narodzić się na nowo, powiedziałbym, w życiu uczuciowym, e, ale no e, jakby kluczowe w tym wszystkim jest odpuszczenie jakiejś przeszłości. Um, jakiegoś, widzicie też odpuszczenie lekkiego podejścia na zasadzie zabawy, Na zasadzie lekkie podejście, nie branie spraw na poważnie troszkę mi się pokazuje. Przeżywanie przygód, tak? Czyli to też może być niestety po, ze skrajności w skrajność popadanie. Uważajcie na to, bliźnięta, w tym miesiącu, bo możecie bardziej zranić siebie niż tutaj jakaś przygoda tego będzie warta. Bo możecie rzeczywiście na coś, w coś wejść, w coś się, yy, na coś się otworzyć, a, ale tu nie będzie jakiejś miłości. I tutaj trójkąty mi się też pokazują, czyli być może też chodzi o historię, wchodzicie w trójkąt, ale ktoś jakby nie zostawia swojego partnera dla Was, czy partnerki. I tutaj jest ból, dlatego że jakby raz nie możecie nic z tym zrobić, ktoś Was kręci, ktoś gdzieś jakieś uczucia wyznaje, Wy coś czujecie, ale jakby nie ma tego, tej otwartej drogi, dlatego że tutaj jest jeszcze jakaś trzecia osoba i dopóki to tak jakby się nie skończy, Wy nie będziecie mogli stworzyć jakiegoś związku, ale póki co to się nie kończy, tak, bo jakby dalej osoba kontynuuje w energii trójki kielichów, więc nadal ta zabawa trwa. Dla tej osoby wtedy jest to zabawa i dla Was być może w pierwszym momencie, w pierwszej chwili też to była fajna zabawa, fajny romans, fajna przygoda, ale gdzieś wkradły się uczucia i teraz zaczyna się proces cierpienia niestety. Wtedy karta mówi tak, usuń to, co jest dla Ciebie cierpieniem, czyli no w takiej sytuacji trójkątowej naj, najlepszym e, rozwiązaniem do e, Twojego bólu e, i cierpienia byłoby po prostu odejście od tej osoby. Jak trudne to też jest, ale jakby pomogłoby Ci to uleczyć się i, i wyjść z tego. Bo tutaj jakby no w uczucia raz na, ra, narodzić się na nowo, ale dwa no nie e, poprzez wchodzenie w trójkąty. Czyli też nie powielaj tego błędu jakby. Nawet jeśli coś tutaj zakończysz, to jakby e, z kimś, kto ma osobę, to nie wchodź zaraz w, w kolejną relację, która jest na tej samej zasadzie, tak? Bo znowu będzie ta lekcja e, powielana i na nowo będziesz musieć, e, musiał, musiała przechodzić przez ten sam proces, a to nie jest proces fajny. Jakieś trójkąty, jakieś kuszenie tutaj jest, jakieś wyjścia, coś, jakieś randki się dzieją, ale uważać, żeby po prostu za bardzo się nie zaangażować, bo później może Was to więcej boleć i kosztować niż to, ty, to jest tego warte tak naprawdę. Czyli tak jakby karty u singli mówią, odpuść jakieś trójkąty, odpuść jakieś sytuacje, w których ktoś się bawi uczuciami albo gdzieś nie idzie to w takim kierunku, w jakimś by, w jakim ty byś chciał, chciała. U związkowców jakieś kłótnie, jakieś takie sprzeczki, no nie mówię, że poważne awanturki, ale jakieś sprzeczki, jakieś kłótnie, wymiana zdań, nie będziecie się zgadzać. Tutaj chodzi o jakiś wybór, może chodzić o jakąś podróż, um, może chodzić też o kłótnia, sprzeczka z dzieckiem, um, wybór, wybór pomiędzy jakimiś dwoma możliwościami, albo w lewo, albo w prawo, albo tak, albo tak, czyli albo nie zgadzasz się z partnerem, albo masz tutaj konflikt z dzieckiem co do jakiejś decyzji, bo być może wy myślicie, że nie wiem, ten kierunek studiów będzie dla dziecka y, korzystniejszy, albo ten kurs, y, ten język do nauki, wiecie o co chodzi, to może chodzić o wszystko tak naprawdę, ale są, jest więcej opcji jakby i wasze dziecko idzie na przykład w lewą stronę, a wy bardziej w prawą. Ale z partnerem może być podobnie tutaj w jakichś kwestiach na przykład domowych, finansowych, gdzieś nie możecie się do końca zgadzać ze sobą, lecz summa summarum widzę, że jakby tutaj um, są jakieś możliwości, więc są możliwości też dojścia do porozumienia i do pojednania się ze sobą, więc troszkę Was to będzie kosztowało, ale ostatecznie jakby się dogadacie. Może tak.
Zawodowo finanse, droga podróż, nie wiem, być może też partner chce wyjechać za pracą, praca za granicą, albo nie wiem, jakieś szkolenie, jakieś, jak to się mówi, jakaś delegacja, coś takiego, może to Wam będzie się działo troszkę, może to będzie tą kością niezgody, że tak to powiem, bo to jakaś droga podróż, przeprowadzka by Was czekała, zmiana mieszkania, zmiana miejsca, widzę Was w drodze w podróży za pracą, albo może Wasz partner tutaj idzie za pracą, ale w zmiany, nowa droga zawodowa. Nie wiem, czy niektóre bliźnięta nie myślą o zrobieniu prawa jazdy na przykład. Może gdzieś w tym tygodniu zaczynacie, albo gdzieś myślicie, żeby się zapisać. A może to już będą pierwsze kroki podejmowane, albo być może niektórzy mają już egzamin nawet w tym tygodniu. A, ale coś nowego, jakiś spontan, um, w sensie spontan. Była to taka decyzja spontaniczna pod wpływem chwili, ale myślę, że nie będziecie żałować jakby, bo tutaj dużo się zmienia, ale myślę, że to są zmiany na lepsze, coś zostawiacie za sobą, idziecie w coś nowego, ale jest tu, jest ta pasja, jest zainteresowanie i jest chęć działania przede wszystkim. A pieniędzy Wam też braknąć nie powinno. Tutaj, nie wiem, zakup auta, w aucie, przy aucie coś może, jakaś reparacja auta, naprawa auta, kupno auta, albo mówiłem kwestię prawa jazdy, wyjazd, podróż, mi się pokazuje droga. Dużo jesteście, bardzo ruchliwi jesteście w tym miesiącu, dużo się przemieszczacie, zawodowo gdzieś się wybijacie, rozwijacie. Myślę, że Wasza sytuacja finansowa będzie stabilna, mogą być jakieś wydatki, wydatki na dzieci, bądź wydatki na auto, wydatki na podróże. Niemniej jednak nie widzę tutaj problemów finansowych, gdzieś tutaj to będzie właśnie w tym celu, żeby jeszcze jakieś pieniądze zarobić. Czyli na przykład, nie wiem, w pracy, na przykład yy, jeśli będziecie mieli prawo jazdy, to będzie podwyżka, bo inna funkcja i tym samym będziecie zarabiać więcej pieniędzy. Yy, albo gdzieś musicie zapłacić sobie za jakąś podróż, albo za jakieś szkolenie, kurs, ale wtedy będziecie więcej zarabiać. Coś takiego może być, wiecie? Wszystkiego dobrego dla Was, bliźnięta. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia swojego ascendentu. Zajrzyjcie w opis pod filmem, bo tam znajdziecie linki do wszystkich czytań, które Wam polecam. Na samym dole informacja o czytaniach prywatnych. Um, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też udostępnienia tego horoskopu. E, wszystkiego dobrego, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym czytaniu na moim kanale.